Siemanko, dzisiaj nagrywam film. Yy, wiecie, bo nagrałem film teraz. Już wle, nie, jeszcze nie wleci na kanał, ale będzie. Gdzie kupić lody ekipy X X L. I wszystko się tam dowiecie. A teraz nagrywamy film, którym nie możemy, musimy się tak odbijać i niszczyć rzeczy. Czyli nie musimy niszczyć rzeczy, ale też na niektóre uważać. O nie. Dobra, psiup, psiup, psiup. Więc ja już skończę film, więc pa.